Martyna, powiedz mi, co sądzisz o karierze Natalii Janoszek? E, Krzysztof Stanowski opublikował dość taki druzgocący filmik na temat jej mm, domniemanej fałszywej kariery. Jak to jest y, u ciebie i z twoim widzeniem tego wszystkiego?
Myślałam, że zapytasz, jak moja fałszywa kariera. <laughs> Nie no co, w sensie ja nie widziałam tego filmiku, w sensie wiem, że jest, wiem, że powstał, coś tam obejrzałam jakieś parę minut, ale jakby, wiesz, ja nie, ja nie jestem osobą, która lubi się karmić takim czymś i Natalia Janoszek tak naprawdę jakby poznałam ją, nie, znaczy nie osobiście, tylko przez Taniec z Gwiazdami. Ona nie wygrała? Nie, chyba była w finale, tak? A okej, czwarte miejsce. No i nagle też jakby się pojawiła w tym show biznesie i wiesz, no jakby ja nie, ja nie wiem jakby na ile to, co Krzysztof Stanowski opublikował, jest prawdą, na ile nie. Jakby okej, zrobił research, ale wiadomo, jako osoba, która jakby też doświadczyła czegoś takiego, że ktoś nagle ujawniał o mnie jakieś informacje, które były nieprawdziwe, a ta osoba jakby twierdziła, że są prawdziwe, staram się po prostu patrzeć na to z takiej perspektywy, że jakby no, są dwie strony tego konfliktu i każda powinna jakby mieć prawo do tego, żeby zabrać głos i z tego co wiem, Natalia będzie chyba tak, jakby poszła drogą prawną. To, co mi się nie podoba, to jest jakby to, że właśnie znowu mm, z punktu widzenia dziennikarskiego, okej, przedstawił fakty według niego, no i teraz jakby, ale potem dalej zaczęła się taka spirala w ogóle hejtu i takiego aż wyśmiewania jej, i takiego aż trochę nękania, mam wrażenie. I naprawdę internet jest tak jakby tak powerful, jak jest po polsku? Powerful, takim mocnym narzędziem do tego, żeby rzeczywiście zniszczyć człowieka psychicznie. I nie podoba mi się po prostu ten sposób, wiesz, jakby no myślę, że naprawdę można robić takie rzeczy w bardziej cywilizowany sposób, ale z drugiej strony wiem, że to daje zasięgi. To, co robi teraz Stanowski, daje mu przeogromne zasięgi yy, i rozpoznawalność jeszcze większą, no tylko jakim kosztem, nie? Ja powiem ci, że raz w życiu wzięłam udział w takiej internetowej dramie. To był czas, kiedy była moda na brzydotę Agnieszki Kaczorowskiej i sama byłam jedną z tych osób, która napisała wtedy bardzo zasięgowy post, który krytykował to, co zrobiła. Um, no i dowiedziałam się potem jakby różnych rzeczy, jak to wpłynęło na Agnieszkę. Jakby okej, to co powiedziała nie było w porządku, według mnie dalej tak uważam, ale wiem, że to bardzo negatywnie, ten cały lincz, który się na nią wtedy wylał, bardzo negatywnie wpłynął na jej zdrowie. I teraz myślę sobie, że dzisiaj bym nie napisała tego postu, tylko napisałabym do niej prywatnie i napisałabym: hej, Agnieszka, wiesz co, uważam, że to, co napisałaś, nie jest w porządku, może chciałabyś pogadać, ehm, Poznać inną perspektywę osoby, która zajmuje się ciało pozytywnością. I, I mam taki przykład, że kiedyś taka sytuacja właśnie wyszła w taki sposób i to była sytuacja z Ewą Farną z kolei, która kiedyś skrytykowała mm, feminizm. Powiedziała, że ona, ona nie rozumie tego feminizmu, że jakby, tak, pra, jakby równe prawa tak, ale feminizm nie. E, I ja do niej wtedy właśnie napisałam: hej Ewa, słuchaj, zajmuję się właśnie edukowaniem na temat feminizmu, może pogadamy. I zrobiłyśmy wtedy live'a razem. I live'a, na, ja byłam jeszcze taką małą myszką, jakby nie byłam po top model, byłam po prostu dziewczyną z Instagrama. Miałam tam kilkadziesiąt tysięcy obserwujących i zrobiła Ewa Farna ze mną tego live'a i, i wiesz, jakby pogadałyśmy, nie? I brakuje mi strasznie w tym internecie debaty kulturalnej, rozmowy, a jest takie napierdalanie się. A, I jest, myślę, mam wrażenie, że jest coraz gorzej. Po prostu ta guma w tych majtach po prostu jest coraz bardziej napięta i ona w końcu pęknie i komuś stanie się krzywda. I chciałabym tego uniknąć. <laughs>
Czyli według ciebie Krzysztof Stanowski powinien załatwić tą całą sprawę prywatnie z Natalią Janoszek, a nie wyciągać to na światło dzienne?
Może nawet nie prywatnie, okej, jakby każdym jest wolność słowa, tak? Mamy prawo e, publikować takie rzeczy, tak? Ale, ale to, co się potem wydarzyło, to takie jakieś, nie wiem, wracanie z lotniska, gdzie tam pełno dziennikarzy, jakieś ta- to już jest takie moim zdaniem... E, Taki, takie zachowanie, które napędza jeszcze bardziej na tą Natalię, jakby wiesz, taką spiralę hejtu, podważa też jakby całą jej karierę, już niezależnie od tego, czy jest prawdziwa, czy nie, które rzeczy są prawdziwe, które nie są, to już niech jakby zostanie zweryfikowane na sali sądowej, nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale no moim zdaniem już doszło do takiego szydzenia po prostu z niej jako osoby, a myślę, że każdy zasługuje na szacunek.